Za ile kobiet grzeszysz mnie? Za ile kobiet więcej mniej? Za ile kobiet odnajdę ją? Za ile kobiet?
Marzyć ciągle skradać, nawet gdyby komuś miało to przeszkadzać. A kobietą być nareszcie
Spo, spotkałyśmy się tutaj po to, aby zademonstrować przeciwko łamaniu praw kobiet, aby uświadomić społeczeństwu, że kobiety są niezwykle istotne i bardzo czynią dla całego społeczeństwa i do tej pory były niedoceniane. Są łamane generalnie praw kobiet, łamane są sprawy ekonomiczne, łamane jest prawo wolności. To jest najważniejsze, to jest najważniejsze i w tej chwili kobiety są w coraz trudniejszej sytuacji. Dziękuję panu bardzo. Wszystkie panie, zróbcie trochę hałasu, proszę. Świetnie. Chciałam wam powiedzieć, że jesteśmy nieformalną grupą, grupą kobiet niezrzeszonych i zrzeszonych, że nie reprezentujemy tutaj żadnej grupy politycznej, a jesteśmy po to, żeby uświadomić wielu osobom, które nie zdają sobie z tego sprawy, jak łamane są nasze prawa, prawa kobiet. Nie jesteśmy przede wszystkim żadnym ruchem politycznym i to jest najważniejsze. Dzisiejsze zgromadzenie jest również po to, aby zademonstrować przeciwko modelowi, błędnemu myśleniu o kobietach. Następną sprawa, jaka jest dla nas bardzo ważna, to jest to, żebyśmy nie umywały rąk i nie odwracały się plecami od naszych spraw, od spraw kobiet, żebyśmy się nie bały przede wszystkim. Od nas w dużej mierze zależy, jakie życie będą miały nasze dzieci, nasze córki, nasze wnuki i prawnuki. Dzisiejszy dzień jest pierwszym krokiem, bardzo ważnym krokiem, który robimy, żeby zmienić naszą sytuację. Nie wyobrażacie sobie, jaką siłę mają w sobie kobiety. Ta siła, bardzo proszę o...
W kobietach jest gigantyczna siła, siła, która musi spowodować, żeby zmienić naszą sytuację. I to jest najistotniejsze. Ta siła do tej pory była niedoceniana, niedoceniana szczególnie w Polsce, a szczególnie ta siła jest nam potrzebna w takim małym mieście jak Krotoszyn. Cieszę się, że te panie i panowie, którzy tutaj są, przyszli, doceniają nas. To jest bardzo ważne. Codziennie, co rusz nie są przestrzegane nasze prawa, prawa kobiet, prawa, które chociażby nie jest przestrzegana konwencja antyprzemocowa. O tej konwencji szerzej potem powiedzą moje koleżanki. I między innymi po to tutaj jesteśmy i po to chcemy zademonstrować, po to wychodzimy na ulicę. My, kobiety świata, zapowiadamy, że jeśli nie zostaną wdrożone efektywne i skuteczne sposoby poprawiające naszą złą sytuację, sytuację między innymi ekonomiczną, będziemy demonstrować bardzo często. A musimy sobie również uświadomić, że my jesteśmy, my jesteśmy w tej chwili prawie spośród stu miast w Polsce, które dzisiaj demonstrują, ale również demonstruje pięćdziesiąt pięć państw na całym świecie. To jest fantastyczne. Teraz zapraszam koleżankę Martę, która ogólnie przedstawi wszystkie postulaty, które nas dotyczą, postulaty, które są najistotniejsze.
My, kobiety z różnych krajów świata, mamy dość przemocy kierowanej w naszą stronę. Fizycznej, ekonomicznej, słownej i moralnej. I nie zamierzamy tego dłużej tolerować. Domagamy się, by rządy naszych krajów przestały używać szowinistycznych obelg pod naszym adresem i przedsięwzięły kroki zmierzające w kierunku rozwiązania licznych problemów związanych z naszym bezpieczeństwem, wolnym dostępem do opieki medycznej, w tym pełni praw reprodukcyjnych, ustalenia surowych kar dla prześladowców w przypadku gwałtu, przemocy domowej i przemocy powstałej na bazie płci. Których doświadczamy.
Solidarność naszą bronią!
Chciałabym teraz o produkcyjnej. Drugi punkt. Państwo świadomych obywateli, czyli rzetelna edukacja seksualna, edukacja szkolna, zgodna z wiedzą naukową, opieka medyczna oparta o standardy europejskie, likwidacja klauzuli sumienia, religia w parafiach na koszt Kościoła, powołanie niezależnej, niezależnej komisji do spraw pedofilii w Kościele, wymierzenie, wymierzenie bezwzględnych kar sprawcom i osobom winnym ukrywania przestępstwa pedofilii w Kościele. Kolejny punkt. Wdrożenie i stosowanie konwencji antyprzemocowej. Przesunięcie finansowania budżetowego z Kościoła na organizacje zajmujące się walką z przemocą wobec kobiet i przemocą domową. Bez... Równość płac bez względu na płeć. Ostatni punkt. Przestrzeganie przepisów Konstytucji R P i zasad demokracji.
Tym dziewczynom, które jeszcze nie rodziły, życzę, żeby miały to szczęście, żeby mogły zaplanować swoją ciążę racjonalnie, mieć tyle dzieci, ile chcą, wtedy, kiedy chcą.
I jeżeli te dzieci zachorują, żeby, nie daj Bóg, kiedy wylądują w szpitalu, nie miały ograniczeń, jeżeli chodzi o dostęp do wysoce kosztownych procedur, szczególnie na oddziałach noworodkowych, które mają być niebawem wcięte kosztem utrzymania tych procedur.
Edukacja! Stop ciemnocie! Edukacja! Stop ciemnocie! Edukacja!
W sposób funkcjonalny. Kobieta jest po to, żeby coś zrobiła. Nie. W pierwszej kolejności jest w innym celu. Kobieta wnosi coś, co powoduje, że bez niej świat nie byłby taki sam. Mężczyzna i kobieta nie są tacy sami. Nie, żeby jedno z nich było ważniejsze od drugiego, tylko że mężczyzna nie wnosi harmonii, a ona tak. To ona daje harmonię, która uczy nas łagodności, delikatnej miłości i sprawia, że świat jest piękniejszy, dodał Ojciec Święty.
W odpowiedzi na apel papieża Franciszka w całym kraju obchodzony był Dzień Pokuty i Modlitwy za wykorzystywanie seksualne małoletnich przez osoby duchowne. Modlić się potrafimy sami, a drogę krzyżową przeżywamy codziennie z własną traumą i bólem, jaki nam towarzyszy praktycznie każdego dnia, powiedział Lisiński, prezes fundacji, który sam także w przeszłości był molestowany przez duchownego.
I tak jak wiemy, już Konstytucja Rzeczpospolitej Polskiej z dnia drugiego kwietnia dziewięćdziesiątego siódmego roku wskazuje, że kobieta, mężczyzna mają równe prawa w życiu rodzinnym, politycznym, społecznym i gospodarczym. Czy tak jest? Preambuła do ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące piątego roku o przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie wskazuje, że przemoc w rodzinie narusza podstawowe prawa człowieka, w tym prawo do życia i zdrowia oraz poszanowania godności osobistej, a władze publiczne mają obowiązek zapewnić wszystkim obywatelom równe traktowanie i poszanowanie ich praw i wolności.
Z tej badanej grupy zetknęło się na co dzień ze zjawiskiem przemocy w rodzinie.
Matka wielodzietna szanuje pracę i dba o nią. Matka wielodzietna.
Pikieta dotyczyła żądań pełni praw reprodukcyjnych, państwa wolnego od zabobonu, wdrożenia i stosowania konwencji antyprzemocowej oraz poprawy sytuacji ekonomicznej kobiet.
Należy do grupy młodych osób, czyli uczniów szkół ponadgimnazjalnych naszego powiatu. Tutaj te dane są nieco bardziej optymistyczne, ponieważ młodzi ludzie potrafią zdefiniować, czym jest przemoc w rodzinie, wiedzą, gdzie mogą się zwrócić o pomoc.